Tarquinio Prisco, piąty król Rzymu i jego wielkie. Tarquinio Prisco, znany również jako Tarquinius Priscus, to postać, która zasługuje na naszą uwagę nie tylko ze względu na swoje królewskie pochodzenie, ale także dzięki znaczącym zmianom, jakie wprowadził w Rzymie. Rządził od 616 przed naszą erą do 579 przed naszą erą i znany jest głównie z imponujących projektów publicznych, które odmieniły miasto na zawsze. Przygotujcie się na podróż pełną intryg, budowli i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Kim byl Tarquinio Prisco, L. Tarquinio Prisco pochodził z etruskiej rodziny, co czyni go wyjątkowym wśród rzymskich królów. Jego ojciec, Demaratus, był bogatym kupcem z greckiego miasta Korynt, który osiedlił się w etruskim mieście Tarquinii. Młody Tarquinio, urodzony jako Lucumo, miał więc greckie i etruskie korzenie. Od najmłodszych lat Lucumo wykazywał ogromne zdolności przywódcze i intelektualne. Jego ambicje były większe niż możliwości oferowane przez Tarquini, dlatego postanowił przenieść się do Rzymu, miasta pełnego obietnic i możliwości. Przyjął imię Tarquinio Prisco i szybko zyskał szacunek mieszkańców dzięki swoim umiejętnościom dyplomatycznym i strategicznym. Droga do tronu. Przeniesienie się do Rzymu było dla Tarquinio przełomowym krokiem. Jego charyzma i zdolności przywódcze nie uszły uwadze króla Anką Marciusa, który z czasem zaczął traktować go jak syna. Po śmierci Anką, Tarquinio miał już wystarczające poparcie, by zostać wybranym na króla. Tarquinio Prisco objął tron w 616 przed naszą erą, a jego rządy zapowiadały nową erę dla Rzymu. Wiedział, że aby utrzymać i rozwijać miasto, musi wprowadzić liczne reformy i projekty budowlane, które podniosą standard życia jego mieszkańców. Wielkie dzieła publiczne. Tarquinio Prisco był wizjonerem, który rozumiał, że rozwój infrastruktury jest kluczem do potęgi Rzymu. Jego pierwszym wielkim projektem była budowa Circus Maximus, ogromnego stadionu przeznaczonego do wyścigów rydwanów. Było to nie tylko miejsce rozrywki, ale także symbol rzymskiej potęgi i technologii. Kolejnym ambitnym projektem była budowa Cloacae Maxima, jednego z pierwszych systemów kanalizacyjnych na świecie. Dzięki temu Rzym stał się miastem czystszym i zdrowszym, co przyczyniło się do wzrostu populacji i dobrobytu. Świątynia Jowisza. Jednym z najbardziej imponujących osiągnięć Tarquinio było wzniesienie świątyni Jowisza na Kapitolu. Była to największa i najważniejsza świątynia w Rzymie, poświęcona najważniejszemu bogu w rzymskim panteonie. Budowa tej świątyni była wyrazem pobożności Tarquinio oraz jego dążenia do umocnienia religii jako fundamentu społeczeństwa. Świątynia Jowisza stała się centrum życia religijnego i politycznego Rzymu. Tu odbywały się najważniejsze ceremonie religijne, a także spotkania Senatu. Była to budowla, która przez wieki inspirowała i budziła podziw. Wzmacnianie obrony. Tarquinio Prisco rozumiał, że silna obrona jest kluczem do przetrwania i rozwoju miasta. Dlatego postanowił wzmocnić mury obronne Rzymu i zbudować nowe fortyfikacje.
Dzięki temu miasto mogło skuteczniej bronić się przed atakami wrogów. Pod jego rządami Rzym stał się twierdzą nie do zdobycia, co pozwoliło na rozwój handlu i kultury bez obawy przed zewnętrznymi zagrożeniami. Tarquinio zrozumiał, że bezpieczeństwo jest podstawą dobrobytu i zadbał o to, by Rzymianie mogli spać spokojnie. Reformy wojskowe. Tarkwiniusz Priscus był również znakomitym strategiem wojskowym. Wprowadził liczne reformy, które zwiększyły efektywność i zdolności bojowe rzymskiej armii. Jednym z jego najważniejszych osiągnięć było wprowadzenie nowego podziału wojsk na jednostki taktyczne, co umożliwiło lepsze zarządzanie i koordynację podczas bitew. Dzięki jego reformom rzymska armia stała się jedną z najpotężniejszych sił militarnych w regionie. Tarquinio wiedział, że silna armia jest niezbędna do obrony i ekspansji Rzymu, dlatego poświęcił wiele uwagi jej rozwojowi i modernizacji. Dyplomacja i sojusze. Tarkwiniusz Priscus był nie tylko wojownikiem, ale także utalentowanym dyplomatą. Zrozumiał, że aby utrzymać pokój i stabilność w regionie, konieczne jest nawiązywanie sojuszy z sąsiednimi plemionami i miastami. Dzięki swoim umiejętnościom negocjacyjnym zawarł liczne traktaty, które zapewniły Rzymowi bezpieczeństwo i możliwość dalszego rozwoju. Jego dyplomatyczne sukcesy pozwoliły na uniknięcie wielu konfliktów i skupiły uwagę na rozwoju wewnętrznym miasta. Tarquinio rozumiał, że pokój i stabilność są kluczowe dla dobrobytu Rzymu, dlatego dążył do budowania trwałych i korzystnych relacji z sąsiadami. Reorganizacja społeczeństwa. Tarkwiniusz Priscus wprowadził również szereg reform społecznych, które miały na celu poprawę życia obywateli rzymskich. Jednym z jego najważniejszych osiągnięć była reorganizacja społeczeństwa, która umożliwiła lepsze zarządzanie miastem i jego zasobami. Podzielił społeczeństwo na klasy i wprowadził nowe prawa, które regulowały prawa i obowiązki obywateli. Dzięki tym reformom Rzym stał się bardziej zorganizowanym i sprawiedliwym miastem, co przyczyniło się do jego dalszego rozwoju i wzrostu. Ostatnie lata rządów. Pod koniec swojego panowania Tarkwiniusz Priscus skupił się na umacnianiu osiągnięć swojego panowania. Kontynuował pracę nad rozwojem infrastruktury, wznosząc nowe budynki publiczne i świątynie. Jego rządy były okresem stabilności i dobrobytu, który przygotował Rzym na przyszłe wyzwania. Niestety, jego panowanie zakończyło się w tragicznych okolicznościach. Został zamordowany przez swoich przeciwników politycznych, co doprowadziło do krótkotrwałego chaosu w mieście. Jednak jego dziedzictwo przetrwało i jego osiągnięcia nadal były inspiracją dla przyszłych pokoleń. Dziedzictwo Tarkwiniusz Priscus. Tarkwiniusz Priscus pozostawił po sobie trwałe dziedzictwo, które na zawsze odmieniło Rzym. Jego projekty budowlane, reformy wojskowe i społeczne oraz umiejętności dyplomatyczne przyczyniły się do rozwoju i potęgi miasta. Jego wizja i determinacja sprawiły, że Rzym stał się jednym z najważniejszych centrów starożytnego świata. Dla dzisiejszej młodzieży historia Tarkwiniusz Priscus jest lekcją przywództwa, odwagi i innowacji. Pokazał, że z odpowiednią kombinacją siły, mądrości i wizji można przekształcić wyzwania w możliwości i zbudować trwałe dziedzictwo.
Tarquiniusz Priscus w kulturze popularnej. Postać Tarquiniusz Priscus znalazła swoje miejsce w kulturze popularnej. Jego życie i osiągnięcia były tematem wielu książek, filmów i gier wideo. Od dramatycznych przedstawień w teatrze po epickie bitwy w grach, historia Tarquiniusz Priscus nadal fascynuje i inspiruje ludzi na całym świecie. W filmach Tarquinio jest często przedstawiany jako charyzmatyczny i nieustraszony lider, którego decyzje kształtowały losy Rzymu. W grach wideogracze mogą wcielić się w rolę Tarquinio, dowodząc jego wojskami i budując potężne miasto. Te nowoczesne interpretacje utrzymują pamięć o Tarquinio żywą i nadal inspirują nowe pokolenia. Lekcje dla współczesnych liderów. Historia Tarquiniusz Priscus oferuje cenne lekcje dla dzisiejszych liderów. Jego umiejętność łączenia siły z mądrością, działania z refleksją oraz innowacji z tradycją to cechy, do których powinien dążyć każdy współczesny lider. Tarquinio uczy nas, że prawdziwe przywództwo to równowaga między władzą a empatią, między zdobyczami a służbą. Jego sukcesy i wyzwania przypominają nam, że droga do wielkości nie jest łatwa, ale jest możliwa dzięki odpowiedniej kombinacji wizji, odwagi i determinacji. Pokazał, że nawet w obliczu przeciwności można osiągnąć wielkie rzeczy i pozostawić trwały wpływ. Innowacje wojskowe Tarquinio. Oprócz swoich umiejętności dyplomatycznych i budowlanych, Tarkwiniusz Priscus był także innowatorem wojskowym. Wprowadził nowe taktyki i technologie, które zwiększyły skuteczność rzymskiej armii. Tarquinio rozumiał, że przewaga militarna nie zależy tylko od liczby żołnierzy, ale także od jakości ich broni i inteligencji strategii. Zainwestował w rygorystyczne szkolenia dla swoich żołnierzy, zapewniając, że zawsze są gotowi do walki. Tarquinio promował także tworzenie nowych broni i narzędzi wojennych, czyniąc rzymską armię potężną i budzącą strach u przeciwników. Wpływ Tarquinio na system polityczny. Tarkwiniusz Priscus pozostawił również swój ślad w systemie politycznym Rzymu. Założenie przez niego Senatu było kluczowym krokiem w stworzeniu bardziej zorganizowanej i efektywnej struktury rządowej. Senat stał się kluczowym organem podejmującym decyzje i zarządzającym imperium, a jego wpływ trwał przez wieki po śmierci Tarquinio. Senat zapewniał platformę do dyskusji i debaty na temat ważnych kwestii, promując środowisko współpracy rządowej. Wizja Tarquinio dotycząca zrównoważonego i inkluzywnego rządu pomogła stworzyć solidne fundamenty dla polityki rzymskiej, które wpłynęły na systemy rządowe na całym świecie. Tarquinio Prisco i religia. Tarquinio odegrał również ważną rolę w religii rzymskiej. Wierzył, że oddanie bogom jest kluczowe dla sukcesu i dobrobytu Rzymu. Podczas swojego panowania zachęcał do budowy świątyń i organizowania rytuałów religijnych, aby oddać cześć bogom i zapewnić ich ochronę. Tarquinio promował festiwale religijne, które jednoczyły obywateli i wzmacniały tożsamość kulturową Rzymu. Te wydarzenia nie były tylko okazjami do oddawania czci, ale także szansą dla społeczności na spotkanie i celebrowanie wspólnego dziedzictwa.
Tarquinio w literaturze antycznej. Dokonania Tarquinio Prisco zostały udokumentowane przez wielu historyków i pisarzy starożytnych. Księgi i zwoje z tamtych czasów opisują jego kampanie wojskowe, polityki i trwały wpływ na Rzym. Te relacje pomogły zachować pamięć o Tarquinio i przekazywać jego lekcje przyszłym pokoleniom. Pisarze tacy jak Tytus Liwiusz i Plutarch poświęcili całe rozdziały Tarquinio, podkreślając jego osiągnięcia i przyczyniając się do jego obrazu jako jednego z wielkich liderów Rzymu. Te dzieła literackie nie tylko celebrują jego dziedzictwo, ale także służą jako źródło inspiracji dla tych, którzy studiują historię i przywództwo. Tarquinio Prisco Dziś. Dziś historia Tarquinio Prisco nadal inspiruje i uczy. Jego życie i osiągnięcia są studiowane w szkołach i uniwersytetach, a jego dziedzictwo jest celebrowane na wydarzeniach historycznych i kulturalnych. Tarquinio jest przykładem, jak wizja, odwaga i determinacja mogą przekształcić naród i uczynić go silniejszym i bardziej prosperującym. Dla dzisiejszej młodzieży Tarquinio jest historycznym bohaterem, który pokazuje, że niezależnie od wyzwań, z którymi się spotykamy, można osiągnąć wielkie rzeczy dzięki ciężkiej pracy i jasnej wizji. Jego historia przypomina, że przeszłość może nauczyć nas cennych lekcji dla teraźniejszości i przyszłości. Tarquinio i współczesność. We współczesnym świecie wpływ Tarquinio nadal można dostrzec w różnych dziedzinach. Idee integracji kulturowej, innowacji wojskowych i zrównoważonego zarządzania, które promował, są tak samo istotne dzisiaj, jak były ponad 2000 lat temu. Współcześni liderzy i strategowie mogą wiele nauczyć się z jego polityk i strategii. Tarquinio Prisco jest dowodem na to, że zasady skutecznego przywództwa są ponadczasowe. Jego zrównoważone i wizjonerskie podejście nadal jest wzorem dla tych, którzy pragną wprowadzać zmiany w swoich społecznościach i na świecie. Wpływ Tarquinio na edukację. Podczas swojego panowania Tarquinio Prisco zdawał sobie sprawę z kluczowej roli edukacji w kształtowaniu przyszłości Rzymu. Wprowadził liczne reformy edukacyjne, które miały na celu podniesienie poziomu wiedzy i umiejętności obywateli rzymskich. Zakładał szkoły i akademie, w których młodzi Rzymianie mogli uczyć się nie tylko podstawowych umiejętności, ale także zaawansowanych dziedzin, takich jak filozofia, matematyka i retoryka. Jego wizja edukacji była oparta na przekonaniu, że dobrze wykształcone społeczeństwo jest kluczem do sukcesu i trwałości miasta. Tarquinio i sztuka. Tarquinio Prisco miał również wielkie zamiłowanie do sztuki i kultury. Jego rządy były okresem rozkwitu artystycznego, podczas którego wspierał rozwój rzeźby, malarstwa i architektury. Zainicjował liczne projekty, które miały na celu miasta i uczczenie jego osiągnięć. Pod jego patronatem powstały wspaniałe dzieła sztuki, które przetrwały wieki i nadal inspirują artystów na całym świecie. Tarquinio rozumiał, że sztuka jest ważnym elementem dziedzictwa kulturowego i może być źródłem dumy i tożsamości dla mieszkańców Rzymu.
Tarquinio Prisco i prawa kobiet. Tarquinio Prisco był także pionierem w dziedzinie praw kobiet. Jego rządy były okresem, w którym kobiety zyskały większe prawa i swobody. Tarquinio wprowadził reformy, które umożliwiły kobietom większy udział w życiu społecznym i politycznym miasta. Pod jego panowaniem kobiety mogły pełnić ważne funkcje publiczne, takie jak kapłanki czy zarządczynie majątku. Tarquinio wierzył, że równość płci jest kluczowa dla harmonijnego rozwoju społeczeństwa i starał się promować polityki, które wspierały prawa i wolności kobiet. Tarquinio Prisco w literaturze antycznej. Dokonania Tarquinio Prisco zostały udokumentowane przez wielu historyków i pisarzy starożytnych. Księgi i zwoje z tamtych czasów opisują jego kampanie wojskowe, polityki i trwały wpływ na Rzym. Te relacje pomogły zachować pamięć o Tarquinio i przekazywać jego lekcje przyszłym pokoleniom. Pisarze tacy jak Tytus Liwiusz i Plutarch poświęcili całe rozdziały Tarquinio, podkreślając jego osiągnięcia i przyczyniając się do jego obrazu jako jednego z wielkich liderów Rzymu. Te dzieła literackie nie tylko celebrują jego dziedzictwo, ale także służą jako źródło inspiracji dla tych, którzy studiują historię i przywództwo. Tarquinio Prisco Dziś. Dziś historia Tarquinio Prisco nadal inspiruje i uczy. Jego życie i osiągnięcia są studiowane w szkołach i uniwersytetach, a jego dziedzictwo jest celebrowane na wydarzeniach historycznych i kulturalnych. Tarquinio jest przykładem, jak wizja, odwaga i determinacja mogą przekształcić naród i uczynić go silniejszym i bardziej prosperującym. Dla dzisiejszej młodzieży Tarquinio jest historycznym bohaterem, który pokazuje, że niezależnie od wyzwań, z którymi się spotykamy, można osiągnąć wielkie rzeczy dzięki ciężkiej pracy i jasnej wizji. Jego historia przypomina, że przeszłość może nauczyć nas cennych lekcji dla teraźniejszości i przyszłości. Tarquinio i współczesność. We współczesnym świecie wpływ Tarquinio nadal można dostrzec w różnych dziedzinach. Idee integracji kulturowej, innowacji wojskowych i zrównoważonego zarządzania, które promował, są tak samo istotne dzisiaj, jak były ponad 2000 lat temu. Współcześni liderzy i strategowie mogą wiele nauczyć się z jego polityk i strategii. Tarquinio Prisco jest dowodem na to, że zasady skutecznego przywództwa są ponadczasowe. Jego zrównoważone i wizjonerskie podejście nadal jest wzorem dla tych, którzy pragną wprowadzać zmiany w swoich społecznościach i na świecie. Podsumowanie: trwałe dziedzictwo Tarquinio Prisco. Tarquinio Prisco, piąty król Rzymu, był nie tylko liderem militarnym, był wizjonerem, który rozumiał znaczenie równowagi między siłą a dyplomacją, tradycją a innowacją. Jego panowanie było okresem wzrostu i rozwoju, który przygotował Rzym do stania się jedną z największych potęg w historii. Jego dziedzictwo nadal inspiruje liderów i młodzież na całym świecie, przypominając nam, że odwaga, determinacja i wizja są kluczowe dla osiągnięcia sukcesu. Historia Tarquinio Prisco jest celebracją ludzkiej zdolności do pokonywania wyzwań i budowania lepszej przyszłości dla wszystkich.